Witam znowu z warsztatu. Przyjechałem coś tam pogrzebać sobie przy Polonezie. Piec się rozpala. Ja sobie zrobiłem kawusie, siorbię sobie. Jest pięć przecinek trzy stopnia na warsztacie, dlatego siedzę w kurtce. Za chwilę będzie piętnaście, bo już piec szczela tam w tle. O, słychać? Często zadawane pytanie do mnie, czy z małymi samochodami jest sens, sens transportu. Czyli czy tym można transportować, czy tym można pieniądze zarobić. Ja wychodzę z takiego założenia, że na wszystkim, może nie wszędzie, ale na wszystkim, na wszystkim można zarobić. Biorąc pod uwagę na przykład, że ktoś produkuje zapałki, która paczka kosztuje, mm, nie wiem, trzydzieści groszy, on to sprzedaje na sklep za piętnaście i on na tym zarabia i, i produkuje te zapałki już przez dziesięć lat. Czyli, czyli ma to jakiś sens, mimo tych niewielkich pieniędzy, jakiś sens finansowy to ma. Tak samo jest z tymi mniejszymi samochodami. O jakich samochodach mówimy? Pada pytanie dosyć często. Fiat Doblo, Doblo, da, Doblo. Raz ktoś pytał o Renault, Renault Kangoo. W zeszłym tygodniu ktoś pytał o Forda Custom, Custom, Ford Transit Custom, Custom, czyli nie ten y, najmniejszy, ten średni. Między tym najmniejszym a, a zwykłym Transitem. Według mnie, że oczywiście tak, y, ma to sens. Tylko trzeba sobie dobierać odpowiednią klientelę, odpowiednie ładunki, że tak powiem, wejść w ten odpowiedni rynek. <clears throat> Jak w taki, jak w taki rynek wchodzić? No albo, albo przez giełdę powoli, albo przez jakąś firmę, która wysyła powiedzmy jedną czy tam dwie paletki. Nie wiem, ile wchodzi do takiego Forda Customa. Wydaje mi się, że powinno wyjść trzy, tak jak, jak do Volkswagena T cztery, bo to jest mniej więcej tych samych gabarytów samochód, tego przedłużonego. Powinny wejść trzy paletki. Czy ma to sens? Tak, według mnie ma to sens. Może łatwo nie będzie na początku, ale ma to, ma to jak najbardziej sens. Pytacie też o zakup takiego samochodu, jak się ma już zwykłe busy, czy ja bym dokupił? Ja już to kiedyś mówiłem, Jak ma się plandeki ze trzy, cztery, ze dwie blaszki, zwykłe jakieś tam Ducaty, czy tam Renówki, mniejsze o to, czy Sprinty. Yy, oczywiście, żebym dokupił jakiegoś, nie wiem, T cztery, T pięć, czy T sześć, zależy jak tam ko-, kogo stać, jak tam z finansami wychodzi. I dokupiłbym też takie Renault Kangoo, yy, Fiata Doblo i tak dalej. To bym, to bym też chciał mieć w swojej flocie. Sam wiem po sobie, nie mówię teraz, gdzie niewiele jeżdżę, a i tak taki samochód się przydaje. Jak miałem plandeczki, miałem te blachy, co najmniej dwa razy w tygodniu był wyjazd właśnie na, na takiego jakiegoś małego, jak ja mówię, koziołka, gdzie nie ma sensu gnać, gnać dużej plandeki. Biorąc pod uwagę, bo te samochody małe mają bardzo, bardzo, bardzo dużą zaletę jedną na pewno. Spalanie. Biorąc pod uwagę, że taką renóweczką, jak ja teraz mam, no nią się robi mniej więcej sto kilometrów za pięćdziesiąt złotych, nie? Czyli ona pali jakieś tam pięć litrów, pięć i pół, no może sześć, teraz nafta jest po osiem, no to sześć razy osiem, czterdzieści, czterdzieści osiem złotych za sto kilometrów. Jadąc oszczędnie plandeczką, ciężko jest się zmieścić w dysce. Już nie mówię, że tym koziołkiem, żeby spalił te, za te pięćdziesiąt złotych, to można sypać sto dwadzieścia, sto dziesięć, sto dwadzieścia, nie? Plandeczkę, jak będziecie jechać te osiem dyszek, jak to ja mówię, łaskotać gaz, to ona wam spali, no niech, no minimum takie, minimum, absolutne minimum, yy, na dłuższym dystansie, niech to będzie dziesięć litrów, no to macie na, na stu kilometrach trzydzieści złotych yy, oszczędności. Zrobicie, zrobicie trzysta kilometrów, <laughs> macie prawie stówę, nie? Yy, dwa razy w tygodniu niech się trafi taka trasa trzysta kilometrów na takiego koziołka, to macie dwie stówy razy cztery tygodnie, macie osiemset złotych oszczędności na nafcie przy takim samochodzie. <clears throat> Myślę, że, że to, to wszystko mówi samo za siebie. Zaczynając transport od takiego małego samochodu, który wcale, wcale nie jest tańszy od takiego większego, że tak powiem. Nie ma tak, że za małe mało się płaci, za duże płaci się dużo. Wiecie, ceny są, jak zaczniecie śledzić, to, to, to będziecie wiedzieć, ceny są różne tych samochodów. <clears throat> Zaczynając transport od takiego samochodu, hmm, Tak sobie myślę, że na start takie Renault Kangoo jest troszkę za małe, bo tam wejdzie Wam przykładowo jeden fotel, tak zwany ten uszak, ten taki, do Renault Kangoo wejdzie Wam tylko jeden. Koszt transportu, przypuśćmy, z jakiejś tam, nie wiem, z Kępna do Warszawy takiego fotela to jest średnio, to jest jakieś trzysta złotych, teraz tak płacą. Z powrotem z Warszawy weźcie też do Oleśnicy, też powiedzmy ten nasz fotel, znaczy nie ten sam, inny fotel, czyli dostaniecie sześćset złotych brutto, na paliwo trzysta, sześćset kilometrów, trzysta złotych na paliwo, to już Wam zostaje tylko z tych sześciuset złotych trzysta, minus podatki, zostaje Wam jakieś sto pięćdziesiąt złotych. No, powiedzmy, że raz gdzieś tam można pojechać za te sto pięćdziesiąt złotych. Dobra, niechby było te sto pięćdziesiąt złotych. Lepiej sto pięćdziesiąt złotych niż, niż yy, posiedzieć w domu, no tak mi się wydaje. Ale jeździć cały czas z tym samochodem, z tymi dwoma fotelami, to, to tak nie bardzo. Bardzo dużo zależy od Was samych. Yy, jacy jesteście kreatywni, jak bardzo uparci, bo do tego fotela można do, dołożyć jeszcze jakiś karniz za stówkę, czy tam, nie wiem, paczkę, czy jakiś błotnik od samochodu. Maska chyba nie wejdzie, no ale błotnik tam gdzieś idzie jeszcze z boku za stówkę czy za dwie dołożyć. Także jak dobrze poplanujecie, jesteście, że tak powiem, tacy uparci, no nie chcę mówić, że pracowici, że siedzicie przy tej giełdzie, aż klapy wam lecą na oczy, usypiacie, ale siedzicie. Jak jesteście tacy kreatywni, po jakimś czasie klientów, których już będziecie obsługiwać, albo żeście kiedyś tam obsługiwali, będą sami do was dzwonić, tak jak dzwonią do mnie. Dzisiaj jeszcze nikt nie dzwonił, no ale wczoraj dzwoniła firma tam z Bąkowa, pod Kluczborkiem, coś im tam dwa razy wiozłem. Znaczy dzwoniła, no oni akurat wysyłają zapytanie na maila, staram się zawsze wycenić, odpowiedzieć, nawet jak mi nie pasuje, to i tak odpowiadam, żeby zachować kontakt. To jest też, to jest też bardzo ważne. Podaję, no jak mi nie pasuje, no to podaję stawkę tak, jak, jaką bym musiał wziąć, żeby to wszystko mi jakoś wyszło, żebym zarobił. Rzadko coś z tego jest, ale, ale cały czas mam te oferty. Czyli można powiedzieć, że dbam o tego klienta. Prędzej czy później te trasy nam się gdzieś, gdzieś zgrają, albo będzie w końcu jakaś stawka. Następna sprawa, przy takich małych samochodach bardzo fajne są ekspresy, bo na tych ekspresach tak zwanych można, mo-, można zarobić. Wiadomo, że dużo towaru do tego samochodu nie wejdzie, ale kilkanaście razy w karierze mi się zdarzyło, że Ktoś coś nie dołożył, zapomniał. Takie sytuacje kiedyś nawet, chyba to już jest gdzieś tam w tej pierwszej serii, jak tę czwórką jeździłem z Czech chyba wiozłem karton. O taki o, taki, taki karton. Były to śruby do śruby do kołków jakiś tam. Ktoś zapomniał dołożyć do palety. Ja z tym kartonem gdzieś tam z Ołomuńca deptałem za Wrocław, tam na dziewięć cztery to było gdzieś przy drodze, stawiali halę. Wszyscy czekali na te śruby, bo kołki były z takimi jakimiś uchwytami, nie było czym tego przykręcić. Tam tego było, nie wiem, pięćset sztuk tych chyba, chyba śrub i z tym, z tym leciałem. Ile powiedziałem, nawet oko nie skoczyło, tylko żeby to zabrać, zabrać już i dostarczyć bez, bezpośrednio. To są właśnie takie, takie trasy, że tak powiem, takie, takie na już właśnie dla takich fajnych, fajnych samochodów. Kiedyś, taka też ciekawa historia, spotkałem gościa Fiatem Scudo, takim granatowym, na Hiszpanii. Robił usługi, miał lekko podwyższony, a tam szału nie było, tam może, nie wiem, metr sześćdziesiąt może wchodziło, metr, nie, metr siedemdziesiąt nie chyba, metr sześćdziesiąt wysokości. Dwie palety na pewno mógł zabrać, nie wiem czy trzy, ale był Polak, był tym samochodem w Hiszpanii, świadczył usługi transportowe. W sumie zaczęliśmy wracać razem, tylko że no jego tempo było inne, bo ten Fiat Scudo no troszkę szybszy niż, niż, niż Plandeka, nie? Mniej pali, szybszy. Czyli co? Podsumowując, jak się chce, to można. Jak najbardziej. Nie mówię, że będzie łatwo, ale, ale jak ktoś jest taki dociekliwy, dąży do celu, jak najbardziej może ma taki samochód, waha się, czy zacząć, czy nie. Według mnie zacząć. Może nie będzie od razu kokosów, ale z biegiem czasu się to wszystko, się to wszystko jakoś tam poukłada, jak to się mówi, prędzej czy później, ale, ale, ale się, się ułoży. Dobra, tyle ode mnie. Myślę, że taki ciekawy temat, bo pytań było naprawdę dużo. Myślę, że około dziesięciu zapytań, może więcej, właśnie związanych z takimi, z takimi pojazdami. Subki, lajki, komentujcie, co wy myślicie, jakie wy macie zdanie, czy zaczynalibyście, czy nie od takiego samochodu. No i co, no, kręcimy kołami. Tyle ode mnie. Na razie, cześć.